Pan minister Antoni Macierewicz, likwidator Wojskowych Służb Informacyjnych, jest naszym gościem. Witam serdecznie, panie ministrze. Szczęść Boże.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Witam Ojca, witam wszystkich słuchaczy Radia Maryja.
Panie ministrze, jutro po wakacjach zbiera się Sejm. Premier Donald Tusk ma wedle zapowiedzi przystąpić do ofensywy, narzucając nową narrację po tym, jak trochę z rąk wypadła narracja związana z aferą taśmową, tak zwaną aferą taśmową. Ale na jednym z, na jednej z taśm słyszeliśmy o tym, jak Radosław Sikorski rozmawia i mówi: można za, i tutaj niecenzuralny wyraz, PiS komisją śledczą w sprawie Macierewicza zrobić im dwuletni cyrk i niech oni się tłumaczą. Rozmowa Belki z Sienkiewiczem, ona się spełniła. Czy pana zdaniem będzie ten cyrk związany z komisją przeciwko panu?
Proszę Ojca, ja bym wolał, żeby w tak dramatycznej sytuacji, w jakiej znalazła się Polska, pan premier Donald Tusk, a przede wszystkim wyjaśnił, dlaczego Polska jest tak bierna w sprawie tego, co dzieje się na wschodzie, dlatego że nie można wszystkiego zawierzać w losy sojuszników. Oczywiście sojusze są bardzo ważne, no ale to nie jest tak, że polska dyplomacja, polska polityka, polska armia mają czekać na to, co zdarzy się gdzie indziej. I tu jest główny problem. W tej, z tej perspektywy patrząc, próba raz jeszcze rehabilitacji czy chwalenia i powtórnego, powtórnego zachwalania Polakom ludzi, którzy byli szkoleni przez G R U, a przecież na tym polegała struktura wojskowych służb informacyjnych i dlatego w istocie one zostały rozwiązane. Tu nie chodziło tylko o partykularne, olbrzymie nieprawidłowości, a także przestępstwa tych służb. Przypomnijmy chociażby gigantyczną aferę Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego, gdzie to właśnie te służby doprowadziły do strat, miliardowych strat przez polskie przedsiębiorstwa i polskich obywateli, dlatego, bo płacono pieniędzmi z budżetu, a więc pieniędzmi wszystkich Polaków za długi, jakie zaciągały służby komunistyczne na Zachodzie, finansując terrorystów na całym świecie. Na tym polegała afera Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego. To było narzędzie rosyjskie i dzisiaj rehabilitacja tych służb jest jakimś absurdem, jest jakąś, jest jakimś zupełnym horrorem wskazującym na to, że ludzie myślący w tych kategoriach i myślący o takim planie zupełnie są pozbawieni nie tylko rozeznania rzeczywistości, ale minimum takiego instynktu samozachowawczego i instynktu narodowego polskiego. Więc mnie się wydaje być to zupełnie absurdalny pomysł, no ale jeżeli zostanie zrealizowany, to oczywiście prawda na ten temat zostanie publicznie powiedziane. Ale powtarzam jeszcze raz, przede wszystkim powinno się wszystkie wysiłki, cały wysiłek narodu polskiego, cały wysiłek środowisk politycznych skupić wokół bezpieczeństwa Polski, bo to dzisiaj jest naprawdę najważniejsze, to dzisiaj jest wymogiem polskiej racji stanu.
Ale, ale polska dyplomacja, panie ministrze, no, wygląda na to, że przegrała. Radosława Sikorskiego nie ma wśród tych, którzy no, rozgrywają dzisiaj karty. Premiera Donalda Tuska w ogóle nie słyszymy, gdy idzie o, o Ukrainę, więc może prościej zająć, zająć się po prostu panem, stworzyć komisję.
No, rzeczywiście tak wygląda, że to jest taka, taki pomysł zastępczy, nie tylko wobec tych wielkich wyzwań, jakie stoją przed Polską, o których ojciec mówił przed chwilą, ale także wobec kompromitacji związanej właśnie z tym, co nazywa się aferą podsłuchową czy taśmami prawdy. Wczoraj czy przedwczoraj w, jakiej, w jednej z publikacji czytałem wywiad z panem Falentą, byłym szefem spółki Hawe, która odegrała w całej tej historii niesłychanie istotną rolę, który twierdzi, że on już rok wcześniej informował Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego i C B A o tym, że takie podsłuchy są realizowane w tych restauracjach. A więc system bezpieczeństwa państwa wiedział o tym. Wygląda na to, jakby oni się sami wzajemnie podsłuchiwali, jakby krótko mówiąc, aparat bezpieczeństwa państwa, czy też część tego aparatu podsłuchiwała swoich szefów i później wykorzystywała to do gier szantażowych i, i walk wewnętrznych, w tym także przecież gospodarczych, uzyskiwania intratnych kontraktów. No to jest obraz zupełnego rozkładu państwa wynikający w olbrzymim stopniu z tego, że pan Donald Tusk niczego nie nadzorował, nic nie robił, zajmował się właśnie takimi propagandowymi różnymi działaniami i grą w piłkę nożną. Ten rząd naprawdę jest nie tylko nieudolny, ale zagraża bezpieczeństwu Polski i obawiam się, że teraz idzie w tym samym kierunku.
Panie ministrze, w zeszłym tygodniu tygodnik Wprost opublikował dokumenty, opublikował materiały, w których negatywnie opisywany jest obecny prezydent Bronisław Komorowski. Jaką rolę w, przy wojskowych służbach informacyjnych odegrał Bronisław Komorowski i dlaczego tygodnik, który wręczał chyba z dwa lata temu, tak, prezydentowi tytuł Człowieka Roku, nagle zdecydował się opublikować te materiały? Jakie jest pana zdanie w tej sprawie?
Proszę ojca, w tej publikacji tygodnika Wprost nie mieliśmy do czynienia z materiałami czy W S I, czy Komisji Weryfikacyjnej. To była, to były, to były artykuły, które omawiały jakoby istniejące materiały, czy też informacje z jakichś materiałów, ale warto pamiętać, i to robi oczywiście bardzo duże wrażenie dzisiaj po siedmiu latach, ale warto pamiętać, że większość, czy też wszystkie z tych publikacji miały już miejsce właśnie siedem lat temu, w dwa tysiące siódmym roku, zresztą w tym samym Wprost między innymi, ale także w Gazecie Polskiej i w innych, i w innych pismach. Także to jest pewna kompilacja, zebranie raz jeszcze rzeczy, które istniały, z którymi opinia publiczna nie miała do czynienia przez siedem lat i dlatego też w odpowiednio sensacyjnej formie podane robią pewne wrażenie. Mam moje, moja refleksja na ten temat jest taka, że rola pana prezydenta Komorowskiego, a wówczas czy marszałka Sejmu, czy ministra obrony narodowej w tych materiałach jest bardzo, bardzo, bardzo pomniejszona, że tam są jedynie jakieś drobne, marginalne fragmenty związane z jego, czy też informacje związane z jego aktywnością w sprawie patronatu i wspierania i współdziałania z wojskowymi służbami informacyjnymi. Gdy ojciec mnie pyta o jego rolę, to można powiedzieć tak. No, był ich współtwórcą, jeżeli nie twórcą, jako wiceminister obrony narodowej w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym i dziewięćdziesiątym pierwszym. Odegrał bardzo istotną, jeżeli nie kluczową rolę w nominowaniu dawnych ludzi z W S W i z drugiego zarządu, drugiego zarządu Ludowego Wojska Polskiego na kluczowe stanowiska w tych służbach. Można by powiedzieć, że ich kształt personalny, właśnie ten, ta struktura personalna, która była powodem ich rozwiązania, jest w olbrzymim stopniu, że tak powiem, wynikiem jego decyzji. Znaczy, możemy powiedzieć, jego podpisów, bo czy decyzji to jest do dyskusji. W jednym z wywiadów pan Bronisław Komorowski, wówczas wiceminister obrony narodowej, stwierdza, że tak naprawdę te decyzje podejmował Kiszczak i Siwicki, perelowscy ministrowie spraw wewnętrznych i obrony, a, oraz Jaruzelski, a on tylko, tylko aprobował te decyzje. Taka była to kadra, a później, a później przez ubiegłe dwadzieścia lat zawsze wspierał, patronował i pomagał i współdziałał z tymi służbami. Były różne także kwestie na samym początku, które do dzisiaj są niewyjaśnione, a związane z gigantycznymi pożyczkami sięgającymi setek tysięcy deutschmarek, czyli też setek tysięcy, czy też dziesiątków, przepraszam bardzo, dziesiątków tysięcy dolarów, które były w to zainwestowane. To są sprawy szczegółowe, na temat których także jeżeli chodzi o posługiwanie się podsłuchami i szantażowanie swoich współpracowników, którymi oczywiście pan prezydent będzie musiał prędzej czy później odpowiedzieć. Jeżeli, jeżeli będzie komisja, to ta odpowiedź będzie musiała być tak czy inaczej społeczeństwu udzielona. Jest duże prawdopodobieństwo, że pan prezydent stanie przed sądem na początku września. W każdym razie został przed, przed sąd wezwany w związku z tak zwaną aferą marszałkową, gdzie ma odpowiadać na pytanie między innymi pana Sumlińskiego i oczywiście Wysokiego Sądu. Zobaczymy, jak to przebiegnie. Jest w związku z tym hipoteza, że właśnie po to, żeby wcześniej rozładować atmosferę, tę publikację jako wcześniejszą do, do niej, jako wcześniejszej do niej doszło. Są różnorodne hipotezy w tej materii, ale ja powiem szczerze, że nie uważam za sensowne wdawanie się w takie bardzo skomplikowane analizy, jakie były intencje tygodnika Wprost. Wiemy, że redaktor naczelny jest związany z obecnym establishmentem bardzo blisko. Wiemy, że to, co publikował dotychczas, chroniło pana prezydenta, a przede wszystkim skupiało się na jego przeciwnikach i można, można domniemywać w związku z tym, że publikacje, które tam się ukazują, są właśnie tak nakierowane, a jaka, jakie będzie ich, jaki będzie ich skutek, no to zobaczymy w trakcie przebiegu najbliższych wydarzeń.
No bo termin też publikacji jest taki, powiedziałbym, ciekawy. Z jednej strony Sejm się zbiera i koalicja, ale także opozycja w formie S L D, czy no to nie wiem, czy, czy to jest opozycja też ruchu, twojego ruchu. No mówią, że, że, że są za powołaniem tej komisji, a więc w zasadzie mówienie o tym, że jakoby wyciekłoby coś z aneksu, że ten aneks był sprzedawany i tak dalej, i tak dalej, w tej chwili byłby dostarczeniem amunicji po prostu za tym, żeby komisję powołać, a z drugiej strony rozbroić bombę tykającą w Pałacu Prezydenckim u Bronisława Komorowskiego.
No taka hipoteza jest najczęściej, najczęściej formułowana, że właśnie, że właśnie o to chodziło. No ale wie ojciec, sprawa z tą komisją w ogóle jest naprawdę żenująca, dlatego że w uzasadnieniu, bo przecież odbyło się już pierwsze czytanie przed przerwą wakacyjną, w uzasadnieniu autorzy powołują się przede wszystkim na to, że jakoby raport do tłumaczenia został przekazany zanim otrzymał go prezydent, czyli został przekazany do tłumaczenia osobie nieuprawnionej jeszcze jako druk ściśle tajny. Dopiero później miał się z tym zapoznać prezydent, premier i później zostać ujawniony. To, to w, na przełomie lutego i marca było nieprawdopodobnie ta pseudoinformacja reklamowana. Wszystkie stacje o tym telewizyjne mówiły, główne gazety związane z establishmentem lewicowo-liberalnym o tym pisały, publikowano listy otwarte wzywające mnie do natychmiastowego wyjaśnienia, jak mogło do czegoś takiego dojść, et cetera, et cetera, et cetera. Nieprawdopodobna wrzawa i histeria medialna. Oczywiście wszystko od początku do końca było nieprawdą. Raport był tłumaczony jako druk już publicznie znany i wydany przez odpowiednie wydawnictwo państwowe, bo to Monitor Polski, więc to druk urzędowy. Dopiero wtedy tłumacze to dostali i wszystkie te zarzuty były funta kłaków warte. Podobnie wygląda sytuacja teraz. Jeżeli w oparciu o takie pseudoargumenty chce się powoływać komisję śledczą, no to co zrobić z taśmami prawdy? Co zrobić z sytuacją taką, gdy jeden z głównych y, oskarżonych w sprawie podsłuchów mówi, ależ przecież ja współpracowałem z A B W, ależ przecież ja mówiłem o tych podsłuchach już rok temu, to oni nic nie zrobili, ja byłem tylko biernym narzędziem, słuchałem poleceń, jakie mi wydawano. Więc co zrobić w sytuacji, kiedy nam zagraża coraz większe niebezpieczeństwo od wschodu? No to są poważne problemy. Jeżeli chce się wekslować uwagę opinii publicznej na taki boczny tor, to oczywiście można to zrobić. Ja, jak mówiłem wielokrotnie, zawsze jestem do dyspozycji, a być może, być może trzeba uznać, że jeszcze nie wszystko powiedziano o wojskowych służbach informacyjnych, że jeszcze opinia publiczna nie ma wszystkich informacji, a także o działaniach z tym związanych czy pana prezydenta, czy w innych najwyższych urzędników obecnie, państwowych obecnie sprawujących władzę. Może należy to przypomnieć. Jeżeli bowiem ktoś sobie wyobraża, że będzie można zrobić tę komisję śledczą w ten sposób, że ona zostanie zamknięta pod kluczem, a mnie zostaną zamknięte, zatkane usta, to naprawdę, naprawdę się myli. Znajdę formę, która umożliwi przekazanie opinii publicznej, co się w tej komisji dzieje i jakie informacje są przekazywane. Jeżeli już, jak, jak, jak mówię, ktoś sądzi, że za mało wiadomo o nieprawidłowościach i przestępstwach dokonywanych przez te służby i dlaczego one zostały rozwiązywane. Tylko powtarzam jeszcze raz, my uważamy, Prawo i Sprawiedliwość uważa, że dzisiaj trzeba skupić wysiłek całego narodu w związku z niebezpieczeństwem, jakie nadchodzi ze wschodu i w związku z dramatyczną sytuacją społeczno-gospodarczą. To są pierwszoplanowe zadania, ale jeśli ktoś chce spróbować zwodzić opinię publiczną na manowce i robić jakieś takie historie mające, mające doprowadzić do, do, do wprowadzenia w błąd opinii publicznej, to ja, jak już mówiłem, jestem gotowy wszystko bardzo jasno, bardzo zdecydowanie w oparciu o fakty opowiedzieć, przypomnieć, udowodnić, zwłaszcza wskazując skalę, skalę gospodarczych nadużyć, skalę zawłaszczenia majątku przez te służby i przez tych ludzi, sprawę strat gospodarczych, jakie Polska poniosła w związku z ich istnieniem, z ich działaniem.
Bo takie zakusy, panie ministrze, żeby utajnić, no są czynione, żeby ze speckomisji zrobić komisję śledczą, speckomisji, która kontroluje służby specjalne, to już w ogóle byłoby hulaj dusza, piekła nie ma.
No ale jak wiemy z nauki katolickiej, piekło istnieje. I byłoby dobrze, gdyby Donald Tusk sobie z tego zdawał sprawę, że istnieje. I kara za grzechy też istnieje. A mówię o tym dlatego, że nie ma możliwości w sytuacji politycznej, jaka dzisiaj istnieje, w sytuacji, gdy Prawo i Sprawiedliwość nie tylko dominuje w sondażach, ale jest coraz powszechniej postrzegany jako jedyna partia, która od lat wskazywała na patologie gospodarcze, polityczne i personalne, na uwikłanie ludzi w zależność od aparatu komunistycznego i y, ludzi władzy i ich związki ze strukturami mafijnymi i ich nieprawdopodobną skalę przestępczości gospodarczej i nadużyć. Nie ma możliwości przeprowadzenia tej sprawy tak, żeby naród się o tym nie dowiedział. Prawo i Sprawiedliwość na to nie pozwoli, więc jeżeli ktoś sądzi, że będzie można takiego sądu kaptur, myśli, że będzie można takiego sądu kapturowego dokonać, jak za czasów stalinowskich, jak za czasów Jaruzelskiego, to się po prostu myli.
A jeszcze takie jedno pytanie, panie ministrze, odnośnie tej afery marszałkowej. Mówił o tym niedawno, czy pisał Wojciech Sumliński, o spotkaniach Bronisława Komorowskiego z oficerami wojskowych służb tajnych, pułkownikiem Leszkiem Tobiaszem oraz pułkownikiem Aleksandrem L. W czasie owych spotkań, jak mówi Wojciech Sumliński, Bronisław Komorowski, który wtedy był marszałkiem Sejmu, a więc drugą osobą w państwie, rozmawiał z oficerami służb tajnych o tym, w jaki sposób nielegalny, całkowicie sprzeczny z prawem, zdobyć najbardziej tajny z tajnych dokumentów, czyli aneks do raportu Komisji Weryfikacyjnej W S I. Leszek Tobiasz zginął w niewyjaśnionych okolicznościach, a Aleksander L. korzysta z prawa oskarżonego. Czy dowiemy się czegoś od Bronisława Komorowskiego?
Proszę Państwa, no to trzeba by spytać pana prezydenta Bronisława Komorowskiego lub po prostu poczekać na posiedzenie, na posiedzenie sądu, to jest zdaje się ósmego czy dziesiątego września, na którym pan prezydent ma się stawić celem wyjaśnienia tych kwestii. Rzeczywiście te protokoły jego zeznań są publicznie dostępne. One zostały opublikowane już wiele lat temu, właśnie chyba z siedem. I z nich wynika niestety, że pan ówczesny marszałek Sejmu podżegał do przestępstwa, czyli namawiał pana Lichockiego do tego, by on wykradł, zdobył, w jakikolwiek inny sposób uzyskał ściśle tajny, ściśle tajny dokument. Na szczęście mu się to nie udało, ale nie ma wątpliwości, że takie działania podżegające były przez pana prezydenta, ówczesnego marszałka oczywiście, dokonywane i wytłumaczenie się z tego faktu, no, na to opinia publiczna ma prawo oczekiwać. Liczymy na to, że stanie się to, gdy stanie przed sądem, a jeżeli nie, no to może przed komisją sejmową.
No pamiętamy też, w jakim pośpiechu po katastrofie smoleńskiej służby marszałka Sejmu, pełniącego wówczas obowiązki prezydenta, szukały tego, tego aneksu w kancelarii tajnej.
Rzeczywiście ja nie wiem, jak to jak wyglądało z szukaniem, bo nie było, bo nie byłem przy tym, ale rzeczywiście nieprawdopodobny pośpiech przy mianowaniu, przy mianowaniu urzędników, najwyższych urzędników w kancelarii prezydenta jeszcze dziesiątego kwietnia i jedenastego kwietnia, w sytuacji, w której przecież odpowiedni urzędnicy kancelarii prezydenta żyli i mogli sprawować i powinni sprawować swoje funkcje. Myślę tutaj przede wszystkim o panu ministrze Sasinie, ale także panu ministrze Dudzie. To byli wyżsi urzędnicy, którzy powinni te funkcje sprawować. Odsunięto ich i przejęto natychmiast, dziesiątego kwietnia jeszcze, wszystkie kompetencje. Powszechna opinia wówczas wskazywała, że chodziło o dostęp do tajnych materiałów. Z tego co wiem, to ch- chyba się wtedy panu Bronisławowi Komorowskiemu nie udało i musiał czekać do momentu, gdy po wyborach prezydenckich wszedł w prawa możliwości zapoznawania się z tymi dokumentami, ale wysiłki takie, jak się wydaje, były rzeczywiście czynione.
A tak a propos jutrzejszego wystąpienia premiera Tuska, generał Skrzypczak mówi, że polska armia jest w stanie w przypadku agresji bronić się zaledwie przez trzy dni. I to chyba jest problem, który przed nami. Dziękuję.
Tak, to jest niewątpliwie najważniejszy problem przed nami. Myślę, że, to, że problemem przed nami jest także kwestia składu kadry dowódczej.
Przygotowania moralnego, politycznego, psychologicznego, ale przede wszystkim militarnego. Przede wszystkim naszej zdolności obronnej. I najwyższy czas, żebyśmy się na tym właśnie skupili, bo zmarnowaliśmy już siedem lat od czasu, kiedy pan prezydent Kaczyński tak skupiał wszystkie wysiłki na tym, żeby Polska była w stanie bronić się skutecznie przed zagrożeniami zewnętrznymi. Od tego czasu nic nie zrobiono, a zmarnowano to, co zrobił prezydent Kaczyński. Dlatego to jest naszym najważniejszym zadaniem dzisiaj.
Dziękuję bardzo. Pan minister Antoni Macierewicz był gościem Radia Maryja. Dziękuję za rozmowę, panie ministrze.
Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.